Planujesz wakacje, chciałbyś wybrać się gdzieś samolotem, ale niestety nie masz z kim zostawić swojego psa lub kota, albo inaczej, chciałbyś koniecznie zabrać go ze sobą, tylko na pewno nie chcesz, aby znalazł się on na dole wraz z bagażami, w luku bagażowym. A jedynie jesteś w stanie zgodzić się, jeżeli twój czworonożny kolega będzie obok ciebie, czyli przy twoich nogach w kabinie. Otóż nie wiem, czy wcześniej o tym słyszałeś, ale od rozporządzenia unijnego z 2004 roku jest już taka możliwość, aby bez żadnego stresu twój piesek lub kot był przy tobie i będziecie razem mogli wybrać się na wymarzone wakacje. A więc aby zabrać ze sobą swojego czworonoga, musi on oczywiście spełniać pewne wymogi. Pierwszym punktem, który jest najważniejszy, to jego waga. Pies lub kot nie może przekraczać w pewnych liniach wraz z transporterem 8 kg. Okej, waga twojego pieska lub kota została spełniona, to muszę cię zmartwić jeszcze jedną informacją. Rasy brachycefalicznych psów, czyli takich o krótkim pyszczku, są głównie zabronione do przewozu. Mowa o pieskach takich jak buldog francuski, angielski, chow chow czy shih tzu. Pełną listę dozwolonych psów oczywiście możesz sprawdzić u swojego przewoźnika. W dalszym ciągu twój przyjaciel spełnia wyznaczone wymogi? No to teraz już jest trochę z górki. Zwierzęta domowe muszą mieć co najmniej 4 miesiące w przypadku lotów w obrębie Unii Europejskiej. Muszą posiadać swój chip, paszport oraz aktualne szczepienie przeciwko wściekliźnie. Jedynie kraje w Europie, które wymagają dodatkowego podania środka w formie tabletki przeciwko tasiemcowi, to Finlandia, Irlandia, Malta, Szwecja, Norwegia i Wielka Brytania. Dobrze, więc spełniamy już wszystkie wymagania. Pozostała torba podróżna. Musi być ona miękka, wentylowana i zmieścić się pod nogami w czasie lotu. Oczywiście linie wyznaczają odpowiednie wymiary tej torby. Zazwyczaj różnią się kilkoma centymetrami w zależności od przewoźnika.
Tak więc jesteś zdecydowany na kupno biletu w cenie około 50 euro w jedną stronę za twojego przyjaciela? Pamiętaj, że zabierając ze sobą zwierzę, jesteś zobowiązany zarezerwować miejsce siedzące przy oknie oraz już przy kupnie biletu zaznaczyć, że lecisz wraz ze swoim czworonogiem. W zależności od wybranej linii niektóre zezwalają na maksymalnie 4 zwierzęta na pokładzie. Na koniec powiem Wam, w których liniach lotniczych między innymi można zabrać ze sobą pieska lub kota. Są to linie takie jak LOT, TUIFly, Eurowings, Condor, Lufthansa oraz inne, które znajdziecie w internecie. Nie zapomnijcie, że niestety, ale w liniach Ryanair, Wizz Air, EasyJet nie zabierzecie ze sobą swojego czworonożnego przyjaciela. Zapraszam Was do obejrzenia mojego kolejnego filmiku, w którym opowiem Wam, jak przeżył swój pierwszy lot nasz Maltańczyk.